Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym odcinku, w kolejnym drapingu na kanale Trolla. Dzisiaj mamy 5 zdrapek lotto, każda inna, każda z nich kosztowała 5 zł. Są to zdrapki, które wygrałem u naszej kochanej Martinki z kanału Mari Mari. Oczywiście serdecznie zapraszam, abyście odwiedzili jej kanał, zostawili subika, łapki w górę i jakieś może miłe komentarze pod filmami. Naprawdę będzie mi bardzo, bardzo miło. Tak jak przed chwilą wspomniałem, to są moje zdrapki, które wygrałem właśnie u Martinki. Było ich troszkę więcej, ale w poprzednim odcinku, jak widzieliście, już troszkę tam drapałem sobie. No i tam było całkiem fajnie, bo na 4 zdrapki 3 były trafione. No zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Mamy gwiazdkę z nieba, numer 22. Mamy ekstra pensję numer 15, rajską kasę numer 31, moc szczęścia 20 numer i pisaneczka 41. No dobra, no to lecimy po kolei. No to zaczynamy drapanko. Tutaj szukamy moje szczęśliwe liczby lub cylinder. I tak, zaczynamy od 19, 32, 17 i 7. Takie są moje szczęśliwe liczby. Zobaczymy, czy jakąś z nich znajdziemy. 24, 9, 36, 6, oboczek, 31 też oboczek. Ach, bliziutko, bliziutko. 18 też oboczek, oczywiście. 21, 12, 20 też oboczek i ostatnia liczba to 4. No niestety ta zdrapeczka jest pusta. No dobra, no to może rajska kasa nam coś tutaj da. Tutaj szukamy symbol palmy lub pliku. <clears throat> No to lecimy. Mamy cytrynę, kwiatek, biedronka. Oj, ciężko coś mi się drapie tym drapaczkiem. Tą zdrapę, ale damy radę. Wiśnie, słońce, ananas, Awokado. I jeszcze trzy symbole. Balsam. Mamy palmę, ale super. Kolejna zdrapeczka od Martinki trafiona. Ekstra. I ostatni symbol, rower. Odkrywamy palmę. I uwaga, uwaga, co ona nam tutaj daje? Piątaczek. Jest piątaczek, super. Naprawdę się strasznie, strasznie cieszę. Odkładamy tutaj na górkę ze zdrapkami wygranymi. I lecimy kolejną zdrapeczkę. Mamy tym razem ekstra pensję. Taką złoto-żółtą. Piękne kolory. Złoto-żółto-zieloną. No i tak, i tutaj szukamy oczywiście moje szczęśliwe liczby. I tu musimy znaleźć 18, 1, 13 i 15. No to szukamy. Siódemeczka, nie ma. 14 obłoczek i to z dwóch stron. Oj. 23, 16 też obłoczek. 21, niestety nietrafione. 35, pudło. Trójeczka, pudło. 26, 12 obłoczek i ostatnia liczba to napis ekstra pensja, ale musimy mieć takie napisy dwa niestety, a nie tylko jeden. No chyba, że coś się zmieniło, ale raczej nie. Nie, no trzeba mieć dwa. Trudno, pustaczek. Mamy jeszcze dwie zdrapeczki, gwiazdkę z nieba i pisankę. Myślę, że zdrapiemy sobie najpierw gwiazdkę z nieba, a pisanka będzie jako ostatnia. No i tutaj szukamy symbolu gwiazdki albo moje szczęśliwe liczby. A moimi liczbami są tak, 15, szczęśliwymi oczywiście, szóstka, dwójeczka i siódemeczka. No to lecimy. Trzymajcie kciuki. 25, 13. Trzymajcie kciuki oczywiście, żebyśmy coś tutaj trafili jeszcze w tym lotto dzisiaj. 30, 17, niestety, niestety i 14. Pierwszy rządek liczb, pusto. Ale mamy jeszcze kolejny rządek, chyba? No tak. 9, 8 oboczek, czwóreczka, Jedyneczka też obłoczek i uwaga, uwaga, ostatnia liczba to 20. Mamy dwójkę na początku, także już wiadomo, że premii niestety nie ma. No trudno, tu mamy też pustaczka. I ostatnia dzisiejsza zdrapka to pisanka. Tu mamy oczywiście grę od pierwszej do siódmej. No i musimy znaleźć trzy takie same symbole. No ale wy to dokładnie wiecie. Tabela wygranych. No i tak to... A, jeszcze bonusik tu właśnie. Muszę o tym bonusiku pamiętać, bo ja lubię często zapominać takie szczegóły. <laughs> Przegapiać. Drapiemy bonusik. Tu mamy serduszko. Mamy serduszko. Serduszko nam premii nie daje. No dobra, zaczynamy drapanie tego jajeczka i zobaczymy. Mamy baranka i biedronkę. Już dwa inne, także wiadomo, że premii nie będzie. Dwa baranki. O, i biedronka. Gra numer 2. Kapelusz. Wiadro takie z wodą. I trzeci symbol też wiaderko z wodą. No, brakuje wszędzie po tym jednym symbolu. Jak na razie. Gra trzecia, tofi. Tofi, no, jest szansa. Odkrywamy, odkrywamy. Mamy tofi, trzy tofi, także kolejna zdrapeczka od Martinki trafiona, ale super. Premię odkryjemy za chwileczkę. Najpierw sobie zdrapiemy resztę gier. Gra czwarta. Mamy konieczynkę. Mamy mazurek i mamy babę. Koniczynka, mazurek, baba. Gra piąta. Jabłuszko, koszyczek i biedroneczka. Powiem Wam, że tą zdrapkę też mi się ciężko zdrapuje niestety, ale jakoś damy radę. Gra szósta, podkowa, jabłuszko, jabłuszko i gra siódma, ostatnia, uwaga, uwaga, dzwonek, zajączek i parasol. Dobra, dotrwaliśmy do końca. No i odkrywamy naszą wygraną. Słuchajcie, coś tutaj jeszcze dzisiaj będzie. Uwaga, uwaga, czy to piątaczek, czy coś więcej? Piątaczek, piątaczek, czyli ta najniższa wygrana, jaka tutaj może paść. No ale fajnie, dobrze, że jest chociaż to.
Także kochani, dzisiejsze zdrapki wyszły nam w miarę ok. Na 5 zdrapeczek dwie nam po piątaczku oddały, także trzeba się cieszyć. <laughs> No dobra, ja już, kochani, się z Wami żegnam. Dziękuję za uwagę. Oczywiście raz jeszcze dziękuję Martinko za te super zdrapeczki. No i serdecznie jeszcze raz zapraszam wszystkich na kanał do Martinki Mari Mari. Na dole macie link do tego kanału, żeby szybciej tam trafić. No dobra, ja już się żegnam. Życzę Wam miłego dzionka, udanego weekendu oczywiście, bo weekend się zbliża. Mamy piąteczek. No i tyle. Trzymajcie się, hejka, pa pa.